Również poprzez film nauczyciele i uczniowie ze świętokrzyskich szkół dowiedzą się, co zrobić w momencie zagrożenia życia i zdrowia. Jest on częścią projektu My, Młodzi Obywatele, Tobie Ojczyzno. Zakłada on także szkolenia strzeleckie i poznanie zasad przetrwania w momencie zagrożenia wojennego. Krzysztof Węglarczyk.
Jak stworzyć plecak przetrwania, co zrobić w przypadku ataku uzbrojonego przeciwnika oraz jak udzielić pomocy na polu walki. Tego dowiedzą się uczniowie w nadchodzącym roku szkolnym. Stowarzyszenie Passa przy wsparciu wojewody świętokrzyskiego oraz służb mundurowych przygotowało prawie pięćdziesięciominutowy film instruktażowy, który będzie pokazywany na lekcjach wychowawczych.
Chodzi o wyrobienie sobie pewnych mechanizmów związanych z tym, co się może zadziać, jak reagować na sygnały choćby alarmowe, jak się zachować w przypadku zagrożenia.
Film to część projektu My Młodzi Obywatele Tobie Ojczyzno, który otrzymał dofinansowanie z Ministerstwa Obrony Narodowej. Poza lekcjami teoretycznymi uczniowie przejdą również szkolenie strzeleckie.
Zajęcia będą też przeprowadzone na laserowym symulatorze strzelań. Zorganizujemy zajęcia praktyczne na strzelnicy. Te zajęcia będą prowadzić instruktorzy, eksperci, żołnierze, policjanci, tak aby na jak najbardziej realnych warunkach przeprowadzić te szkolenia.
Częścią projektu jest również zorganizowanie konferencji edukacyjnej dla nauczycieli. Wykłady będą prowadzone przez wojskowych, policję i straż pożarną.
Chciałbym wykorzystać swoich instruktorów, którzy to są weterani misji poza granicami państwa, którzy w bardzo dobry sposób są w stanie dzielić się wiedzą i doświadczeniem z tego, jak przetrwać, jak to powiedzieć, na ulicy.
Taka wiedza jest niezbędna i konieczna każdemu obywatelowi po to, aby sobie lub komuś mógł udzielić pomocy i wsparcia w takiej traum- w traumatycznych sytuacjach.
Zajęcia zostaną zorganizowane w każdym powiecie i potrwają sześć godzin. Skorzysta z nich łącznie dziewięciuset uczniów. Dzięki pomocy Kuratorium Oświaty film edukacyjny trafi do każdej szkoły w regionie. Krzysztof Węglarczyk, informacje.